Cały czas dokądś biegniemy. Wciąż stawiamy sobie nowe cele. Zastanawiamy się, co przyniesie nowy dzień. Miasto powoli zasypia, wraz z nim my. Zaczynamy śnić. Jakie masz sny?
Miałam sen kiedyś, że poleciałam w kosmos i widziałam ufolutków. Poleciałam na księżyc, pobawiłam się, wróciłam do domu i następnego dnia też poleciałam w kosmos na Saturna i się też bawiłam.
Jak ja jeżdżę na rowerze i ciągle spadam na ulicę.
Ostatnio mi się śniło, jak szłam z mamą i zauważyłam ślicznego kotka, a za tego kotka wyszło dwóch strasznych facetów, którzy zaczęli mnie i moją mamę gonić i bardzo się przestraszyłam.
Raz mi się śniło, jak Gorzów był odnowiony, wszystkie tramwaje były nowsze. No i to tyle.
Że jestem w szkole, a nie ma lekcji. I idę do domu i idę spać.
Ostatnio mi się śniło, że byłam w raju zwierząt i byłam lekarką i pomagałam różnym zwierzętom i miałam swój własny odrzutowiec, który pływał też po wodzie i mógł się zmieniać w różne postacie, które sobie zażyczyłam.
Co mi się śni? Ostatnio mi się śniło, że byłam w Paryżu i byłam na samej górze wieży Eiffla. I byłam na Fashion Weeku.
Często mi się śni, że jestem już dorosła, często mi się śni, jak już mam karierę na przykład robię. Często mi się śni, jak już mam, nie wiem, rodzinę, moje marzenia mi się śnią, jak już mam spełnione. To chyba wszystko, tak mi się ogółem tyle śni.
Nie wiem, ale z grubsza to jakieś takie filmy akcji albo coś w tym stylu. Bo zawsze mam słabą pamięć do snów i nigdy nie pamiętam. Ale chyba tej nocy mi się śniło coś, Chyba coś o strzelaninie czy coś i kiedy już miałem umrzeć, to takie, ale dlaczego? I takie upadłem z łóżka i tak wstałem. Wow.
Ostatnio często mi się śni, jak biegnę przez ulicę i goni mnie mnóstwo psów i ja nie nadążam i one mnie łapią i mi się kończy sen i najpierw krzyczę, a później mi się kończy sen.
Nie pamiętam swoich snów.
Zazwyczaj moje sny składają się z różnych osób, rzeczy, sytuacji, które spotykam w dzień. Znaczy, układają się w jakieś zabawne historyjki, które potem lubię opowiadać wszystkim.
Śnią mi się młode lata, jak byłem mały, chociaż mam dużo lat, ale śnią się mi sny, jak miałem 10 lat, 12, 13 lat i ta młodość się śni.
Na przykład kiedyś, spodziewając się właśnie narodzin swojego dziecka, przyśniło mi się, że urodziłam kota. I najgorsze było to, że ja w tym śnie zastanawiałam się tylko i wyłącznie, czy ja dostanę na niego becikowe.
Otóż moje sny są związane z tym, że chciałbym kiedyś się obudzić i żeby w tym kraju była normalność, żeby młodzi ludzie nie musieli wyjeżdżać za granicę. Przede wszystkim. Wczoraj miałem taką rozmowę właśnie z panią, która powiedziała mi, że niestety jej dzieci są za granicą i mało tego, że nie tylko, że są, ale nie chcą wrócić już. Te starsze roczniki nasze, owszem, one myślą o powrocie, a niestety no, młodzi po prostu nie mają za bardzo do czego wracać. No to taki smutny temat poruszyłem i smutny to jest sen, ale tak mi się niekiedy śni. A z tych weselszych, no to jeżeli mam być szczery, to śnią mi się kobiety, różne kobiety. Młode, stare, ładne, brzydkie. No tak już mam.
Oj, bardzo różnie, proszę panią. W moim wieku to te sny są bardzo realistyczne. Całkiem sprzeczne z tym, co jest na jawie. <laughs> Dużo się straciło, dużo przeminęło, a to, co się śni, ja wiem, no może bardziej fantazja niż realia. Bardziej, wie pani, spoza kręgu życia. Na pograniczu może religii, abstrakcji. No trudno powiedzieć, no wie pani, to są takie zamglone. A w związku z tym, że ja śpię, wie pani, twarzą do okna, to po przebudzeniu najczęściej zapominam. Bardzo rzadko są noce, gdzie nie ma tych snów, ale są takie noce, gdzie w czasie snu człowiek się budzi, bo coś straszy albo coś cieszy, nie? Także to różnie bywa.